Barbecue and honey mustard.
Here.
Of course. Old timer with cheese and french fries.
Here. Przystawka jest taka. Normalnie mozzarella sticksy są takie. Mozzarella kotlet.
Obczajcie to, widzowie, tu macie takie coś do płacenia, nie, że tu wkładasz kartę, piszesz PIN, ale normalnie są gierki jeszcze. I sobie kurwa teraz gram w pokera. O, blackjacka.
Co, lecimy?
Widzowie, mam dla was dzisiaj bardzo ważną informację do przekazania. Jesteśmy teraz w drodze do Vegas, ale to nie tylko chodzi o tą drogę. Alan, poszliśmy krok dalej i jesteśmy o kilka kroków przed Buddą. Montażysta Buddy dostał RS6. Widziałeś to?
Widziałem.
Mówiłeś kiedy coś dla mnie będzie. Alan, G-Wagon, G63.
Nie wierzę, naprawdę?
Dla ciebie. Brawo! Brawo!
Się te hamulce?
Alan!
Alan, jak się czujesz z tym?
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam!
Proszę, kurwa, patrzcie to.
Bańka 200 katalogówka. Szósty dzień bez housekeeping, na sobie easy, easy. Szósty dzień bez ruchania, czy to trochę cheesy?
Tutaj koleżka zna się.
Czy Wronka coś tu dziwi?
Chuj.